Silny wiatr to kolejny obok burzy żywioł budzący we współczesnym człowieku lęk mający swoje korzenie we wczesnych początkach naszego gatunku. Lęk ten, co więcej, jest jak najbardziej uzasadniony. Silny wiatr zagraża bowiem naszemu majątkowi, zdrowiu, a w niektórych przypadkach pozbawia wręcz życia. Z dzisiejszego odcinka dowiesz się, jak zabezpieczyć się przed tym niebezpieczeństwem. Od jakiej prędkości w ogóle wiatr zaczyna zagrażać człowiekowi i jego majątkowi? Przyjmuje się, że zagrożenia wiążą się przede wszystkim z wichurami oraz huraganami. Wichury są to wiatry wiejące z prędkością powyżej siedemdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Mogą one powodować uszkodzenia budynku, łamać i wyrywać drzewa z korzeniami oraz paraliżować transport. Z kolei huragany to wiatry wiejące z prędkością powyżej stu dwudziestu kilometrów na godzinę i im przypisuje się powodowanie rozległego spustoszenia w sferze swojego oddziaływania, a więc można rzec, że huragany są niezwykle silną, niszczącą siłą. Silne porywiste wiatry mają również wpływ na nasze samopoczucie. Szczególnie negatywnych konsekwencji ich występowania doświadczają tak zwani meteoropaci oraz osoby z dolegliwościami układu krążenia. Wichury czasami mają miejsce na terytorium Polski, dotyczy to w szczególności obszarów nad morzem oraz obszarów górskich. Bardzo silne porywy wiatru towarzyszą również silnym burzom, o których mówiliśmy sobie w poprzednim odcinku, więc jeśli go przegapiłeś, koniecznie nadrób tą zaległość. Skąd w ogóle wiemy, że nadejdzie zagrożenie? Tutaj powiedziałbym, że temat jest nieco trudny, gdyż w zasadzie jedynym dobrym źródłem informacji o nadchodzących silnych wiatrach są ostrzeżenia wydawane przez różnego rodzaju instytucje związane z meteorologią. Tak więc przewidywanie wystąpienia porywistych wiatrów jest zazwyczaj ogłaszane w mediach z wyprzedzeniem około dwunasto do dwudziestoczterogodzinnym. Podobnie jak w przypadku burz, najbezpieczniejszym środowiskiem do przetrwania czasu ich występowania jest dom, ewentualnie inny solidny budynek. Postępowanie przed wystąpieniem zagrożenia. Zamknij okna i drzwi, oceń stan okien w razie konieczności i je odpowiednio zabezpiecz. Umocnij lub usuń z parapetów zewnętrznych, balkonów, tarasów czy podwórek przedmioty, które może porwać wiatr, więc jest to rada podobna jak w przypadku burzy. Zapewnij również bezpieczeństwo zwierzętom, które trzymasz na zewnątrz. Pozamykaj je w odpowiednio zabezpieczonych pomieszczeniach i sprawdź, czy nie grozi im jakieś zagrożenie w związku z wystąpieniem silnego wiatru. Przygotuj zastępcze oświetlenie, sprawdź działanie przenośnych odbiorników radiowych, latarek, przygotuj zapas baterii. Warto też mieć gdzieś pod ręką świeczkę i zapałki, gdyby zdobycze współczesnej techniki zawiodły. Sprawdź także zawartość apteczki pierwszej pomocy.
Jeśli spodziewasz się wystąpienia silnych wiatrów, nie parkuj również pojazdów w pobliżu drzew, szyldów, tablic reklamowych, rusztowań, stalowych konstrukcji, słupów, trakcji elektrycznych i tym podobnych dość nietrwałych w obliczu silnego wiatru obiektów czy instalacji, gdyż niestety istnieje duże ryzyko tego, że zostaną one zwalone przez ten wiatr. Jak zachować się podczas wichury? Przede wszystkim, gdy jesteś w domu, nie wychodź na zewnątrz, jeśli nie jest to absolutnie konieczne. Warto też przebywać raczej w środkowych i dolnych partiach budynku, z dala od okien i drzwi, które w jakiś sposób mogą zostać naruszone czy uszkodzone. W trakcie silnych wiatrów dobrze też śledzić komunikaty radiowe mówiące o tym, jak pogoda ma się w najbliższym czasie zmieniać. Na czas silnego wiatru dobrze też wyłączyć główny wyłącznik prądu oraz gazu, a także unikać używania otwartych źródeł ognia. Jeśli znajdujesz się w jakimś budynku, w którym jest do wykorzystania winda, zdecydowanie odradzam korzystanie z tego typu urządzenia, gdyż istnieje duże ryzyko uwięzienia w przypadku zaniku zasilania, a jest to całkiem prawdopodobny scenariusz. Silne wiatry mogą spowodować zerwanie linii energetycznych i w konsekwencji brak prądu. Dlatego upewnij się, czy w domu masz wystarczająco dużo zapasów żywności i wody na przynajmniej trzy dni dla każdego domownika. Przed wystąpieniem okresu silnych wiatrów warto także upewnić się, czy nasz samochód jest zatankowany, a telefony komórkowe naładowane. Gdy zajdzie potrzeba ewakuacji, zrób to szybko i sprawnie, upewnij się, że wyłączyłeś prąd i gaz, to bardzo istotne, oraz spróbuj zostawić jakąś wiadomość, gdzie się udajesz. Gdy niestety silne wiatry dopadły cię poza domem bądź z jakichś powodów, pilnych powodów musiałeś go opuścić, staraj się unikać przechodzenia blisko budynków, nie zatrzymuj się pod trakcjami elektrycznymi, drzewami, szyldami i wszystkim tym, co dość łatwo może zostać zepchnięte przez wiatr w twoją stronę. Jeśli podróżujesz samochodem w trakcie silnych wiatrów, zachowaj szczególną ostrożność, szczególnie w trakcie wyjeżdżania na otwartą przestrzeń czy mijania dużych samochodów. Najbardziej niebezpieczne w tym czasie są drzewa stojące przy drodze oraz linie energetyczne, które mogą zostać zerwane i spaść na samochód, więc jeśli to możliwe, wybieraj drogi, w której po prostu tego typu instalacji jest mniej albo ich nie ma. Jeśli wiatr jest na tyle silny, że uniemożliwia w zasadzie dalszą jazdę, na przykład w połączeniu z deszczem, śniegiem lub pyłem czy innego rodzaju atrakcjami, zatrzymaj się na poboczu drogi z dala od drzew, linii energetycznych oraz budynków. Włącz światło awaryjne i staraj się przeczekać najtrudniejsze warunki pogodowe. Jeśli pogoda się poprawi, możesz już wznowić jazdę. Jeśli jesteś kierowcą samochodu ciężarowego, warto żebyś wiedział, że jeżdżąc z naczepą bez ładunku jesteś narażony i to całkiem realnie narażony na to, że twoja naczepa zostanie po prostu zwiana, co grozi zarówno tobie, jak i innym uczestnikom ruchu.
Okres silnych wiatrów nie sprzyja także podróżowaniu motocyklem, skuterem czy rowerem. Powiedziałbym, że podróż tego typu środkami transportu w trakcie silnych wiatrów to śmiertelnie niebezpieczny pomysł, gdyż mogą one być w bardzo łatwy sposób zmiecione z drogi, co w zasadzie jest śmiertelnym niebezpieczeństwem dla kierującego takimi pojazdami i jest też realnym niebezpieczeństwem dla innych uczestników ruchu. Wychodząc na zewnątrz w trakcie wichur, musisz też pamiętać o tym, że temperatura, którą wskazuje termometr, jest tak naprawdę swego rodzaju zakłamaniem rzeczywistości, z tego względu, że w trakcie silnych wiatrów człowiek po prostu mocniej odczuwa zimno. Dlatego więc wychodząc na zewnątrz zadbaj o to, żeby się odpowiednio ubrać i nie dopuścić do wyziębienia organizmu, co samo w sobie też jest niebezpieczne. Rada myślę, że dość oczywista, jednak warta przypomnienia: w trakcie silnych wiatrów unikaj prac na wysokościach lub w miejscach, w których możesz zostać zwiany, czy w jakiś sposób twoja równowaga może zostać zachwiana. Na przykład nie stój w tym czasie na drabinie, rusztowaniu, czy nie wychodź, broń Boże, na dach. Postępowanie po ustąpieniu zagrożenia. Tutaj rady są dość podobne do tych, które przypisywaliśmy zagrożeniom związanym z burzą. Przede wszystkim należy unikać leżących czy też zwisających przewodów elektrycznych i natychmiast zgłaszać takie przypadki odpowiednim służbom. Jeśli poczujesz zapach gazu lub usłyszysz syczący odgłos sugerujący ulatnianie się gazu, otwórz w pierwszej kolejności okno, szybko opuść budynek, zamknij też główny dopływ gazu zewnętrznym zaworem oraz oczywiście powiadom odpowiednie służby, w tym przypadku będzie to przede wszystkim pogotowie gazowe. Jeśli widzisz iskrzenie instalacji elektrycznej, popalone przewody, czujesz swąd spalonej instalacji, wyłącz elektryczność i gaz, wezwij służby techniczne. I kolejna podobna rada jak ta dotycząca burz. Jeśli jesteś ubezpieczony, wykonaj zdjęcia zniszczeń, zarówno domu, jak i jego wyposażenia. Mogą one być przydatne przy uzyskaniu odszkodowania. Dzięki tym prostym zasadom powinieneś ograniczyć znacząco ryzyko związane z występowaniem silnych wiatrów. Okres ten staraj się przede wszystkim spędzić w solidnym budynku, który gwarantuje wysoki poziom bezpieczeństwa. Jeśli zaś chcesz dowiedzieć się więcej na temat bezpieczeństwa osobistego, zapraszam oczywiście do wysłuchania pozostałych odcinków podcastu Bezpieczniej w biznesie poświęconym tej ścieżce tematycznej, ale także zapraszam Cię do lektury artykułów na blogu BeSecure. Link zostawiam w opisie. Pozostań bezpieczny i do usłyszenia w kolejnym odcinku.